Witamy Was serdecznie z tej strony oraz Adam Pach.
Krzysztof Binczak Zapraszamy Was do zapoznania się z materiałem wideo, w którym zobaczycie wybór redakcji GameMusic.pl na najlepszy album oraz kompozytora roku 2013.
Zanim jednak przedstawimy Wam, kogo wybraliśmy, chcielibyśmy wcześniej opowiedzieć o dwóch pozostałych albumach i kompozytorach, którzy byli najbliżej naszej nominacji. Tak więc zaczynamy.
Album roku 2013 według redakcji GameMusic.pl. Miejsce trzecie. Rayman Legends. Próżno szukać tegorocznego albumu, który byłby równie przepełniony celebracją czystej frajdy z grania co Rayman Legends. To kompilacja prawdziwie radosnej muzyki w przeróżnych stylach, od orientalnych po latynoamerykańskie. Bogactwo użytych instrumentów sprawia, że nie sposób się nudzić słuchając dzieła Christopha Herala i Billy'ego Martina. A co więcej, całość świetnie uzupełnia gameplay przygód Raymana. Warto wreszcie wspomnieć o specjalnych melodiach, dedykowanych planszom muzycznym, co jeszcze bardziej podkreśla znaczenie ścieżki dźwiękowej dla tej gry.
Miejsce drugie. The Last of Us.
I need something smuggled out of the city.
Gustavo Santaolalla to wirtuoz gitary i zlecenie mu nagrania muzyki do najnowszej produkcji Naughty Dog okazało się być strzałem w dziesiątkę.
Just cargo, Joel.
Ścieżka dźwiękowa The Last of Us jest minimalistyczna, ale przepełniona emocjami.
Once upon a time, I had somebody that I cared about.
Postapokaliptyczny klimat gry znalazł swoje odbicie w nostalgicznym brzmieniu instrumentów strunowych, w tym gitary Ronroco.
And in this world, that sort of shit's good for one thing. Get killed.
Niesamowite umiejętności Santaolalli pozwoliły nasycić tę muzykę prawdziwym napięciem i poczuciem osamotnienia, co dało nam świetny i bardzo spójny soundtrack.
What are you so afraid of? I can take care of myself. Remember us.
Miejsce pierwsze.
Edge was right to bet it all on you.
Remember Me.
Everybody's counting on you!
Oto jedna z tegorocznych niespodzianek. Album towarzyszący raczej przeciętnej grze studia Dontnod Entertainment okazał się być sporym zaskoczeniem. Kompozytor pozwolił sobie tutaj na wiele odważnych zagrań, bezlitośnie tnąc nagrania orkiestralne i rearanżując je, by stworzyć zupełnie nową jakość.
Miller, your little games don't scare me, madame.
Zakłócenia i szumy, które Olivier Deriviere zaaplikował do swojej muzyki, świetnie współgrają z futurystyczną narracją samej gry.
I'm here to get my memory back. Why did our enemies erase my memory?
W efekcie powstał intrygujący, a przede wszystkim bardzo oryginalny miks.
Am I really that dangerous? I can feel the power that scares them.
Czas na przedstawienie kompozytora roku 2013 według redakcji GameMusic.pl. Miejsce trzecie. Christophe Héral. Christophe Héral zasłynął w świecie gier wideo ze stworzenia ścieżki dźwiękowej do Beyond Good and Evil. Jednakże ostatnio jest o nim głośno z uwagi na świetne soundtracki do najnowszych części Raymana, czyli Origins oraz Legends. Ten wesoły Francuz ma talent do kreowania bogatych brzmieniowo, radosnych kompozycji. Héral lubi korzystać ze zróżnicowanego instrumentarium, a inspiracji szuka w muzyce z najdalszych zakątków kuli ziemskiej. Ponoć aktualnie pracuje nad sequelem Beyond Good and Evil. Czekamy z niecierpliwością.
It's got everything to do with that little girl.
Miejsce drugie. Gustavo Santaolalla. Ten argentyński mistrz gitary użyczył swoich nieprzeciętnych umiejętności do niejednej muzyki filmowej. Warto wspomnieć choćby o takich tytułach jak Brokeback Mountain czy Babel. Santaolalla jest wirtuozem charango, południowoamerykańskiego instrumentu przypominającego nieco mandolinę. Soundtrack do The Last of Us był zarazem jego debiutem w branży gier wideo. Trzeba przyznać, że wywiązał się znakomicie z powierzonego mu zadania, tworząc obłędnie nastrojową ścieżkę dźwiękową. Liczymy więc na to, że nagra on jeszcze nie jeden album z muzyką do gier.
Oraz miejsce pierwsze. Olivier Deriviere. Olivier Deriviere to świetnie wykształcony i bardzo utalentowany francuski kompozytor, który jednak najwyraźniej nie ma szczęścia do deweloperów. Do tej pory pracował m.in. nad muzyką do dwóch części Obscure oraz remake'u Alone in the Dark. Pomimo chłodnego przyjęcia tych gier, jego ścieżki dźwiękowe zdobyły uznanie zarówno krytyków, jak i słuchaczy. W ostatnim czasie Deriviere pracował nad Of Orcs and Men i Remember Me. To kompozytor bardzo świadomy, a przy tym odważny. Nie boi się eksperymentów dźwiękowych ani stosowania oryginalnych sztuczek postprodukcyjnych.
I to by było na tyle. Dziękujemy Wam za uwagę i czekamy na Wasze komentarze oraz własne typy co do albumu i kompozytora roku 2013.
Żegnamy się z Wami oraz Adam Pach.
Krzysztof Bińczak